Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu innowacyjne nauczanie w mazowieckich szkołach. Sierpc, Iłów i Staroźreby dostaną nowe karetki. Innowatorzy Mazowsza wybrani. Warsztaty, wycieczki oraz staże dla uczniów, szkolenia dla nauczycieli czy nowoczesny sprzęt do pracowni dydaktycznych to tylko część korzyści z udziału w programach Mazowiecka Szkoła Przyszłości i Zawodowe Mazowsze Przyszłości – Innowacyjne Kształcenie Zawodowe, realizowanych dzięki unijnemu wsparciu. W obu projektach udział weźmie łącznie ponad 600 szkół.
Na realizację obu edukacyjnych programów samorząd województwa przeznaczył 280 milionów złotych, z czego 80% to fundusze europejskie.
To jest jeden z największych programów dofinansowania do szkół, do szkolnictwa zawodowego i do szkolnictwa ogólnokształcącego. Chodzi tutaj o stworzenie młodzieży warunków do nauki w nowoczesnych pracowniach, ale też wykorzystania nowoczesnych technologii, wprowadzeniu innowacyjnych metod nauczania, ale też konsultacji dla tych młodych ludzi.
Mazowiecka Szkoła Przyszłości ma podnieść jakość edukacji w wybranych szkołach podstawowych i ponadpodstawowych ogólnokształcących, w których uczniowie osiągają gorsze wyniki w nauce. W projekcie weźmie udział w sumie 507 szkół podstawowych i liceów. Trafi do nich wyposażenie do eksperymentalnego prowadzenia zajęć, uczniowie skorzystają z zajęć pozalekcyjnych, szkoleń, wycieczek i warsztatów, a nauczyciele zostaną przeszkoleni.
Kolejne środki trafią do naszych szkół. Wszystkie szkoły są bardzo mocno zainteresowane tym i liczą na wymierne korzyści, które pozwolą na to, aby młodzi mogli się kształcić jeszcze w lepszych warunkach.
Mazowiecka Szkoła Przyszłości jest ogromną szansą dla takich właśnie małych wiejskich szkół, dla szkół, które potrzebują takiego wsparcia, ponieważ organy prowadzące nie są w stanie utrzymać szkół, gdzie ilość uczniów jest tak mała.
Każde środki skierowane do samorządu, które później będą przekazywane na zakupy czy to sprzętu, czy też na sale edukacyjne dla dzieci i młodzieży, powodują, że dzieci mają większe możliwości rozwijania się w takich małych miejscowościach jak nasza gmina.
W drugim edukacyjnym projekcie Zawodowe Mazowsze Przyszłości udział weźmie 100 szkół zawodowych. Program zakłada podniesienie kompetencji zawodowych oraz staże dla uczniów, zwiększenie kompetencji dydaktycznych nauczycieli oraz opracowanie i wdrożenie programów innowacji pedagogicznych i wyposażenie pracowni szkolnych w nowoczesny sprzęt.
Skorzystałem z stypendium zawodowego od Urzędu Marszałkowskiego z Warszawy.
Dzięki temu zakupiłem sobie nowoczesny sprzęt, komputer, który umożliwi mi pracę nad wieloma programami.
Nasza szkoła otrzyma dziś środki na doposażenie pracowni kształcenia zawodowego w zawodzie technik grafiki i poligrafii cyfrowej, logistyk, mechanik pojazdów samochodowych, a także technik żywienia i usług gastronomicznych.
Do 2029 roku wsparcie w ramach obu projektów edukacyjnych otrzyma ponad 600 szkół.
Nowy sprzęt dla ratowników w regionie. Płocka Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego kupiła 3 nowoczesne ambulanse, które trafią do oddziałów w Sierpcu, Iłowie i Staroźrebach, a szpital w Nowym Mieście nad Pilicą otrzymał karetkę od warszawskiego Meditransu.
Trzy nowe ambulanse wjeżdżają do pogotowia ratunkowego w Płocku, będą jeździły w Staroźrebach, Iłowie i Sierpcu. Bardzo się cieszymy, że nasze jednostki tak dobrze się rozwijają.
Niewątpliwie nastąpi poprawa bezpieczeństwa mieszkańców zarówno gminy Staroźreby, ale również i mieszkańców powiatu płockiego.
Bezwzględnie cieszymy się, bo inwestowanie w bezpieczeństwo i komfort mieszkańców jest podstawowym zadaniem gminy.
To są jedne z najnowocześniejszych karetek tutaj na terenie województwa mazowieckiego. W Pogotowiu Płockim nie ma starszych karetek jak dwuletnie, więc cieszymy się, że dbamy o bezpieczeństwo naszych mieszkańców i to, że te karetki będą szybciej i będą bezpieczniej mogły dojechać do pacjentów.
Na tą chwilę w tej karetce dostaliśmy najnowocześniejszy sprzęt, który jest teraz na rynku, czyli mamy nowoczesny ssak do odsysania pacjentów, defibrylator, to jest takie centrum karetki defibrylator. Bez tego nasza praca byłaby niemożliwa.
Nowe ambulanse zastąpią te najbardziej wysłużone.
Jak Państwo wiecie, no karetki jeżdżą przez 24 godziny. Tych kilometrów jednak troszeczkę tam nabijają. I każdy taki sprzęt nowy podnosi rangę i pogotowia, i bezpieczeństwo, i pacjentów, i ratowników.
A pracy zespołom ratownictwa medycznego stale przybywa. Nowe dane Urzędu Statystycznego dla samego Mazowsza pokazują, jak bardzo system jest obciążony i jak dynamicznie rośnie liczba pacjentów. Mazowieckie statystyki potwierdzają też, że system najmocniej obciążają nie wypadki drogowe, ale wezwania do domów. To aż 3/4 wszystkich interwencji. Najczęściej pomocy potrzebują seniorzy. Płocka stacja zadbała nie tylko o sprzęt na drogach, ale też o bezpieczeństwo w sieci.
Bardzo nowoczesny sprzęt będzie podnosił jakość usług, możliwość ratowania życia ludzkiego, ale też warunki pracy. Przy okazji też odbyło się przekazanie certyfikatu systemu zarządzania Informacją, co jest niezwykle ważne w naszych czasach.
Jako jedyni w Polsce, jako samodzielny zakład ten certyfikat uzyskaliśmy.
Karetka trafiła także do Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Przekazał ją warszawski Meditrans.
Przede wszystkim nasz szpital, jeżeli chodzi o flotę naszą karetek, ma bardzo karetki stare, wyeksploatowane, bardzo często ulegały awarii, gdzie koszty tak naprawdę to było kilkadziesiąt tysięcy każdorazowa naprawa. Będzie to karetka wykorzystywana do transportu sanitarnego, czyli będzie przewożony pacjent z naszego szpitala do innych szpitali wyższej referencyjności, jak również będziemy zapewniali pacjentom transport na badania, czy do innych szpitali, czy nawet do naszego szpitala, jeżeli jest taka potrzeba.
Placówka obsługuje nie tylko Nowe Miasto nad Pilicą, ale także sąsiednie gminy, Mogielnicę, Klwów i okoliczne miejscowości.
Znamy laureatów konkursu Innowator Mazowsza. Jury wybrało przełomowe rozwiązania, które odpowiadają na największe wyzwania współczesności, od ekologicznego oczyszczania ścieków i rozwoju medycyny, po budowanie inteligentnych systemów miejskich i walkę z cyberprzestępczością. Łączna pula nagród wyniosła aż 118 tysięcy złotych.
Do tegorocznej edycji zgłosiło się 30 firm i 46 naukowców. Pierwsi rywalizowali w kategorii Innowacyjna firma, a drudzy w kategorii Innowacyjny naukowiec.
Mamy olbrzymi potencjał, przede wszystkim mamy wybitnych naukowców, ale też zależy nam na tym, żeby ci wybitni naukowcy, i to było dzisiaj bardzo dobrze widać wśród nagrodzonych, stawali się poniekąd też innowatorami przedsiębiorczości.
Z jednej strony chodziło nam o te kwestie naukowe, czyli rzeczywiście za pomysłem, za firmą stała nauka i też innowacje. Natomiast z drugiej perspektywy istotne też było wdrożenie, no i ta strona biznesowa.
Zwycięzcą została firma RDLS Spółka z o.o., która stworzyła przełomowy proces naturalnej oczyszczalni ścieków.
Byłem bardzo zaskoczony, powiem szczerze, ponieważ temat, którym się zajmujemy i technologia jest ważny społecznie i środowiskowo, aczkolwiek nie jest to taka technologia, która może być w łatwy sposób skalowalna, która jest jakby teraz na ustach wszystkich, jak na przykład AI czy jakieś technologie informacyjne, aplikacje, więc tym bardziej się cieszę.
Rozwiązanie zaproponowane przez firmę RDLS radzi sobie ze wszystkimi ściekami pochodzącymi z szamb przy minimalnym zużyciu energii. Do tego jest ekologiczne, działa bez użycia środków chemicznych. Kolejne nagrodzone firmy opracowały nową generację blatów technologicznych oraz utylizację niebezpiecznych odpadów drzewnych. Innowacyjnym naukowcem został Piotr Falkowski, który opracował system zrobotyzowanej rehabilitacji domowej.
Jest mi przede wszystkim serdecznie miło, bo praca i w ogóle badania, które realizuję razem z zespołem, mają przede wszystkim charakter aplikacyjny i chcemy, żeby one pomagały społeczeństwu.
Kolejne miejsca zajęli Namrata Yoshi za biopreparaty dla rolnictwa regeneratywnego oraz Adam Pacewicz odpowiedzialny za rewolucję w pomiarach mikrofalowych.
Rzadko siebie sami doceniamy, I kiedy rozmawiamy z partnerami zagranicznymi, a takie gale są takimi, dają taką możliwość, to widzimy, jak wielki zachwyt i często zazdrość budzimy za granicą.
Łączna pula nagród wyniosła 118 tysięcy złotych.
Ponad 27 milionów złotych trafi do Białobrzegów i Iłży na modernizację sieci wodociągowych i stacji uzdatniania wody. Dzięki inwestycjom mieszkańcy zyskają pewne i bezpieczne dostawy wody na kolejne dekady.
Pieniądze unijne pozwolą na kompleksową modernizację sieci wodociągowych, stacji uzdatniania wody oraz wdrożenie nowoczesnych systemów zarządzania.
Umowa oczywiście ze środków unijnych w ramach środków, którymi dysponuje marszałek województwa mazowieckiego. Niebagatelna kwota, chyba historyczna, jeżeli chodzi o gminę Iłża, 10 milionów 600 tysięcy złotych, a dotycząca rzeczywiście sieci wodociągowej, modernizacji również ujęć wody.
Wszystkie studnie głębinowe będą zmodernizowane. Cały system uzdatniania wody będzie zmodernizowany na system nowoczesny. System chlorowania wody zostanie zmieniony, także jakość wody generalnie zwiększy się, czy może nie tak, polepszy się w sposób znaczący dla mieszkańców gminy. Dzięki wprowadzonym systemom będziemy doskonale wiedzieli, ile wody pompujemy, jak nią gospodarować.
To jest wyjątkowy dzień, dlatego że no to jest największy projekt unijny w historii gminy. Nigdy nie pozwolilibyśmy sobie na to, żeby z pieniędzy własnych wygospodarować tak dużą kwotę. W tej chwili problem wodociągu będziemy mieli załatwiony kompleksowo.
Z kolei w Białobrzegach powstanie nowa stacja uzdatniania wody, a istniejąca infrastruktura zostanie zmodernizowana.
Nasza stacja ma 40 lat i nie jest w stanie w tej chwili przy tych okresach suszy zapewnić wystarczającą liczbę, znaczy ilość uzdatnionej wody. I stąd pomysł zrodził się kilka lat temu, żebyśmy ją zmodernizowali.
Miasto od wielu lat myśli o tym, aby wykonać nowe ujęcie wody, zmodernizować istniejącą infrastrukturę wodociągową i ten projekt właśnie w kwocie, tak jak pan powiedział, prawie 17 milionów, trzeba powiedzieć, będzie temu służył.
Od przebudowy lokalnej drogi przez budowę zbiornika retencyjnego, nową szkolną stołówkę, aż po bus dla osób z niepełnosprawnościami. Ponad 1 200 000 złotych z programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju trafi do gmin z regionu ciechanowskiego.
Bardzo wiele, już ponad 20 różnego rodzaju instrumentów wsparcia. I są to środki, które przeznaczamy dla gmin, powiatów na różnego rodzaju dofinansowania.
W Bieżuniu powstanie ocieplany garaż dla wozu asenizacyjnego i dwa nowe zbiorniki retencyjne.
Oczyszczalnia funkcjonuje, a chcemy jeszcze dodatkowy zbiornik w związku z tym, że teraz realizujemy odbiór nieczystości. Mamy własny wóz asenizacyjny, odbieramy nieczystości i taki zbiornik Zapasowy potrzebny jest nam do wybudowania.
W Nowych Wrońskach w gminie Załuski przebudowany zostanie ponad kilometrowy odcinek drogi.
Droga jest bardzo wyczekiwana. Odkąd pamiętam, a już ponad 40 lat mieszkam w Nowych Wrońskach, ta droga jest ciągle w złym stanie.
Podczas opadów deszczów, śniegu, roztopy, tam są kolejny, błoto, ciężko jest dojechać do swoich domów. Nie ma rowów, po bokach są tylko krzaki, nie ma chodników.
Podpiszemy umowę na budowę drogi gminnej w miejscowości Nowe Wrońska. Gmina Załuski to jest trasa S7. W ostatnim czasie jeden wielki plac budowy, dlatego teraz już mamy ambitne plany.
Pieniądze w ramach programu wsparcia pomogą także w realizacji inwestycji dla dzieci i młodzieży. W szkole w Stróżewie powstanie stołówka i gabinety specjalistyczne, klub sportowy wyposażony będzie w rowery szosowe i sprzęt do unihokeja.
To będzie zaadoptowane pomieszczenie po małej sali i tam będzie częściowo będą dwa gabinety dla psychologa i dla pedagoga specjalnego, a reszta część tej sali będzie przeznaczona na miejsce spożywania posiłków.
Gmina zakupi również busa do przewozu osób z niepełnosprawnościami.
Bus też docelowo będzie służył na pewno seniorom z terenu gminy Załuski.
W sołectwie Naburowiec powstanie natomiast nowa strefa rekreacyjna z altaną, placem zabaw i stojakami na rowery. W ubiegłym roku najwięcej pieniędzy radni województwa przeznaczyli właśnie na inwestycje w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.